Przepiękny.
3, 8, 19 dziewczyny, pamiętajcie o tym. I tu, tak, odstęp beż, a tu macie dziewczyny, Joasia dobrze wpisała, teraz jej wpadnie.
Odstęp beż.
Tak, beż, zabieraj ten beżowy.
I tu się dziewczyny wszystko ciągnie, także spokojnie.
Tak.
I tu też jest podszyte sweterkiem, więc nic nie gryzie.
58 zł dziewczyny, także mówię, mega Wam polecam i szybko sobie atakujcie, bo są przepiękne te swetry dziewczyny.
Czarny też będzie piękny, dziewczyny.
Przepiękne! Przepiękne.
Cudo, cudeńko.
I tu są moje, tak, moje faworyty, Kamilka, szybko rób, 58 zł.
Jeden błysk. Mhm. A te zrobione już są.
Dobra, to ten se Iwonka nadzieję, czarny. Co tam potrzebuje ta?
Co?
Sweterku.
Dlaczego? Tu.
Dlaczego tu?
Nie wiem, no bo nie możemy znaleźć.
Jaki?
Alpaka serek.
Co?
Co?
Kakao.
Sama jesteś taka kakao. Tu? To?
Nie, nie, to jest nowość, dopiero ja to. Alpaka serek?
Ła! <laughs>
Dwa.
Nie, to nie.